Panowie, zatrzymajcie się na chwilę i słuchajcie uważnie. Toksyczna męskość. To wyrażenie stało się ulubioną bronią świata, który wydaje się zdeterminowany, by osłabić mężczyzn. Powtarzają je wszędzie, na protestach, w artykułach, w pustych rozmowach, z nadzieją, że poprzez samą powtarzalność stanie się ono absolutną prawdą. Posuwają się nawet do absurdu, twierdząc, że sama męska natura jest problemem do rozwiązania. Ale musimy być tutaj brutalnie szczerzy. Mężczyzna, który działa pod wpływem impulsów, który jest niewolnikiem swoich emocji i który wybucha niekontrolowaną agresją, taki mężczyzna nigdy nie poznał prawdziwej męskości. To jedynie dorosłe ciało z umysłem dziecka. Mężczyzna kierujący się emocjami zamiast logiką i cnotą nie jest prawdziwym mężczyzną. Jest jedynie karykaturą. I mimo wszystkich żałosnych prób nowoczesnego społeczeństwa, aby uciszyć i wykastrować prawdziwych mężczyzn, jedna uniwersalna prawda pozostaje nienaruszona. Mężczyźni z dużej litery M zawsze istnieli i zawsze będą istnieć. Dlatego, panie, jeśli próbują nazwać twoją dyscyplinę, twoją ambicję i twoją siłę toksycznymi, uśmiechnij się, przyjmij tę etykietę w jej prawdziwym znaczeniu. Bo prawdziwa kobieta z kobiecą esencją zawsze będzie przyciągana na głębokim i instynktownym poziomie do mężczyzny, który według kruchych definicji współczesnego świata jest właśnie tym toksyczny. Dziś zanurzymy się w te cechy, które świat potępia, ale które w rzeczywistości stanowią część ukrytego kodu przyciągania. Niektóre mogą brzmieć dla ciebie sprzecznie z intuicją, mogą nawet kwestionować wszystko, czego cię uczono, ale proszę cię, zachowaj otwarty umysł, bo prawda w nich zawarta ma moc, by odmienić twoją rzeczywistość. Wszystko zaczyna się od absolutnej niezależności. Od zarania dziejów mężczyźni tworzyli bractwa, plemiona, armie, drużyny. Siła męskiej wspólnoty jest niezaprzeczalna. Nawet najokrutniejsi przywódcy w historii rozumieli potęgę spójnej grupy. Ale oto sekret, którego większość nie dostrzega. Najsilniejsze bractwa składają się z jednostek, które same w sobie są już twierdzami. Pomyśl o tworzeniu elitarnej drużyny.
Nie szukasz najbardziej zależnych zawodników, szukasz najbardziej kompetentnych, najzdolniejszych, najbardziej samodzielnych i łączysz ich, by stworzyć siłę nie do powstrzymania. To samo dotyczy twojego życia i, co kluczowe, atrakcyjności, którą generujesz. Kiedy ludzie wokół ciebie, mężczyźni i kobiety, są świadkami twojej kompetencji, twoich osiągnięć, twojej nieustępliwej ambicji i zdolności do rozwiązywania własnych problemów, nieuchronnie chcą stać się częścią twojego świata. Chcą, abyś był w ich drużynie. Ale wszystko zaczyna się od niezależności. Przejście od chłopca do mężczyzny następuje dokładnie w momencie, gdy nieodwołalnie decydujesz się przejąć stery własnego życia. Dlatego tak często słyszysz radę: wyprowadź się z domu rodziców tak szybko, jak to możliwe. Nie chodzi o brak szacunku do nich, lecz o szacunek do samego siebie. To rytuał przejścia. Mężczyzna, który nadal żyje pod dachem rodziców, który ma przygotowane posiłki i uprane ubrania, nawet jeśli umyje jeden talerz i zostanie za to pochwalony, żyje w szklarni, która uniemożliwia mu rozwinięcie twardości potrzebnej do stawienia czoła prawdziwemu światu. Sam siebie osłabia. Nigdy o tym nie zapominaj. Twoją podstawową misją jako mężczyzny jest bycie dostawcą rozwiązań, bezpiecznym portem, źródłem siły. Pomaganie innym jest wpisane w nasze DNA, ale przyjmowanie pomocy powinno być wyjątkiem, nigdy regułą. Bycie mężczyzną oznacza dawać więcej, niż się otrzymuje. Jeśli nadal mieszkasz z rodzicami, nie panikuj. Użyj tej sytuacji jako paliwa. Stwórz plan, realizuj go z wojskową dyscypliną i zdobądź niezależność. Nawet jeśli pierwszym krokiem będzie wynajęcie skromnego mieszkania ze znajomymi. Godność samowystarczalności jest jednym z najsilniejszych afrodyzjaków, jakie istnieją. Kiedy niezależność zostaje ustanowiona, pojawia się drugi filar – siła mentalna. W dzisiejszym świecie idea kontrolowania własnych emocji wydaje się niemal herezją. Ciągle jesteśmy zachęcani do odczuwania, wyrażania się, wyrzucania wszystkiego na zewnątrz, bez filtra i bez dyscypliny. A teraz wyobraź sobie przez chwilę świat rządzony wyłącznie przez chwilowe emocje, gdzie wewnętrzny chaos każdego człowieka dyktuje zasady społeczeństwa.
Niektórzy pomyślą, że to dystopijny scenariusz, ale prawda jest taka, że już żyjemy w rozwodnionej wersji tego chaosu. Otwórz dowolne media społecznościowe i zobaczysz to. Profile z opisami w stylu dziewczyna z temperamentem albo wzloty i upadki nastroju. Niestabilność emocjonalna została zromantyzowana, przemieniona w interesującą cechę. Alarmujące jest to, że wielu mężczyzn przyjęło na tę samą mentalność. Zachowują się jak nastolatkowie. Nie mam dziś ochoty, więc nie idę na siłownię. Miałem zły dzień. Zasługuję, by utopić smutki w tanich, natychmiastowych przyjemnościach. Pozwalają, by wiatr emocji pchał ich w dowolnym kierunku i kiedy w końcu to zauważają, nie są już panami swojego umysłu, lecz niewolnikami uczuć. I uwierz mi, kobiety dostrzegają to natychmiast. Ta ciągła huśtawka, ten brak kontroli działa jak potężny odstraszacz. I tutaj wkracza w życie filozofia stoicka. Bycie stoikiem nie oznacza bycia robotem bez uczuć, lecz ich opanowanie. Silny mężczyzna odczuwa gniew, smutek, radość, jak każdy człowiek, ale różnica polega na tym, że nie pozwala, by te emocje dyktowały jego działania. Emocja może siedzieć na miejscu pasażera, ale za kierownicą znajdują się logika i dyscyplina. Utrzymanie się w pionie pośród burzy emocjonalnej to właśnie to, co odróżnia cię od 99% pozostałych mężczyzn. Mężczyzna, który posiada wewnętrzną, niezdobytą twierdzę, zawsze będzie magnesem dla kobiet o wysokiej wartości. Bo podczas gdy jego rówieśnicy są zmęczeni, szukają komfortu i się poddają, on pracuje nad swoimi celami. Podczas gdy inni zwalniają przy pierwszej przeszkodzie, on wciska gaz jeszcze mocniej. Nie rządzą nim emocje, rządzi nim jego misja. Kiedy już zrozumiesz znaczenie niezależności i stoickiego umysłu, nadchodzi moment, by zmierzyć się z kolejną niewygodną prawdą. Nie każdej rady należy słuchać i nie każdą opinię należy traktować jako przewodnik. Wielu mężczyzn na przestrzeni historii i współcześnie upadło, ponieważ stawiali kobiety na wyimaginowanych piedestałach, czyniąc je centrum grawitacyjnym swojego życia. Zostali wykorzystani, zlekceważeni, a w większości przypadków odrzuceni, jak przedmioty łatwo wymienialne przez te same osoby, które tak bardzo idealizowali.
Jeśli nie chcesz powtórzyć tej tragicznej drogi, pierwszym krokiem jest odebranie nadmiernej i fikcyjnej wartości, którą projektujesz na kobiecą figurę. To obejmuje również nauczenie się filtrowania tego, co mówią. Nie chodzi o to, by stać się bezdusznym potworem, lecz by być mężczyzną, który szanuje siebie na tyle, by nie dać się zmanipulować. I paradoksalnie, to właśnie ten szacunek do samego siebie budzi prawdziwe przyciąganie. Kiedy przestajesz rozdawać swoją walidację, kiedy twój wewnętrzny spokój nie zależy od jej aprobaty, dzieje się coś głębokiego. Zaczynają naprawdę cię dostrzegać. Kobieta nie goni mężczyzny, który ją goni. Goni tego, który goni swoją misję. Tu tkwi zasadnicza różnica. Jej opinia może być wysłuchana jako perspektywa, ale nigdy jako instrukcja, jak być liderem, obrońcą czy prawym mężczyzną. Mężczyźni i kobiety jesteśmy różnymi istotami. Zostaliśmy ukształtowani przez ewolucję, aby pełnić odmienne role. To, jak postrzegamy świat, miłość, niebezpieczeństwo czy szczęście, nie jest takie samo. Prosić kobietę, by nauczyła cię, jak być silnym mężczyzną i liderem, to jak prosić rybę, by nauczyła cię wspinać się na drzewo. Nie chodzi o złośliwość, to natura. Oczywiście, jeśli chodzi o fakty obiektywne, dane naukowe czy sprawdzalne informacje, każdy wkład może być cenny. Ale gdy temat dotyczy sensu życia, kierunku projektu, prowadzenia rodziny czy istoty przywództwa, decyzja musi należeć do ciebie i tylko do ciebie. Analizuj to, co słyszysz, przepuszczaj przez filtr logiki i własnych zasad i decyduj sam. Ona nie jest wszechwiedzącym bóstwem. Często to, co kobieta mówi, że chce, a to, na co naprawdę odpowiada jej instynkt, to dwie zupełnie różne rzeczy. Nie wpadaj w tę pułapkę. Bądź kapitanem swojego statku. Możesz słuchać doradców, ale ostatnie słowo zawsze należy do ciebie. Po zrozumieniu tej dynamiki wchodzimy na inny teren, którym obecne społeczeństwo pogardza – rywalizację. Dziś sama idea współzawodnictwa jest atakowana, ośmieszana i etykietowana jako toksyczna. Nowoczesna mentalność „wszyscy są zwycięzcami i ważny jest udział” wykastrowała męską ambicję. Mężczyźni zostali wychowani, by bać się rywalizacji, bać się przegranej, bać się urazić innych, bać się wyróżniać. Ale bądźmy szczerzy, Kiedy usuwasz rywalizację z życia mężczyzny, co zostaje? Morze przeciętności. Mężczyźni sfrustrowani, apatyczni, zazdrośni, fałszywi alfa z mediów społecznościowych, którzy nigdy nie osiągnęli niczego realnego. A wynik jest nieunikniony. Kobiety nawet nie zauważają istnienia tych mężczyzn. Ich oczy, zgodnie z biologicznym instynktem, zwrócone są na ten mały procent mężczyzn, którzy wchodzą na arenę, walczą, krwawią i zwyciężają swoje bitwy. Wielu kaznodziejów samorozwoju mówi: rywalizuj tylko ze sobą. Rada nie jest zła, ale niepełna. Aby być królem, musisz wiedzieć, kim są inni gracze na planszy i musisz ich pokonać. Tak działa życie. Tak, będzie ciężko. Tak, będzie bolało. Ale taka jest natura męskiej drogi. To ogień, który hartuje stal. Kooperacja w rzeczywistości nie jest przeciwieństwem rywalizacji, lecz jej najwyższą formą. Drużyna współpracuje wewnętrznie, aby rywalizować z innymi. Firma współpracuje między działami, aby zdominować rynek. Pokój i harmonia, które dziś cieszysz się, zostały zagwarantowane przez mężczyzn, którzy rywalizowali i wygrywali wojny. Rywalizacja płynie w naszej krwi. To ona pcha nas do innowacji, budowania i odkrywania. Mężczyzna, który ucieka od rywalizacji, ucieka od swojej natury. A kobieta w głębi serca to wie. Nie pragnie tego, który siedzi na trybunach, lecz gladiatora, który wchodzi na arenę, nawet jeśli czasem wychodzi zraniony. Bo zwycięstwo czy porażka na arenie są nieskończenie bardziej atrakcyjne niż bezpieczeństwo i nuda trybun. Ten, kto tego nie rozumie, nie tylko pozostanie niewidzialny dla kobiet, ale też będzie słaby wobec innych mężczyzn, którzy nie boją się rywalizować. Jednak istnieje wróg jeszcze bardziej niszczący niż brak rywalizacji – desperacja. Może słyszałeś to ostrzeżenie wiele razy, ale większość wciąż go nie przyswoiła. Desperacja to czysty jad dla atrakcyjności, to natychmiastowy odstraszacz i prawdopodobnie największa przeszkoda, przed jaką staje mężczyzna. Bo zdesperowany mężczyzna pachnie potrzebą, pokazuje, że się nie ceni i że potrzebuje walidacji od innej osoby, by poczuć się pełnym. Desperacja krzyczy, że nie jesteś niezależny, że twoje emocjonalne samopoczucie leży w cudzych rękach. A jeśli chcesz, by kobiety cię goniły, musisz wykorzenić tę potrzebę ze swojej duszy. Każdy z nas w pewnym momencie był tym naiwnym, który szukał za bardzo. Każdy z nas choć raz działał desperacko. Ale jeśli chcesz się rozwinąć, musisz na zawsze pogrzebać tę wersję siebie.
Mężczyzna o wysokiej wartości jest z definicji mężczyzną kompletnym samym w sobie. Nie zależy od nikogo, by otrzymać uwagę czy uznanie. Zna swoją wartość i nie oferuje jej na tacy. Jest tak skoncentrowany na swojej misji i na budowie własnego imperium, że kobiety stają się przyjemnym dodatkiem do jego życia, a nie jego centrum. To właśnie ten typ mężczyzny odwraca dynamikę. To one szukają jego uwagi. Różnica między dawaniem uwagi a błaganiem o nią jest ogromna. Mężczyzna wartościowy oferuje swoją uwagę świadomie, jako prezent, który decyduje się dać. Zdesperowany mężczyzna natomiast rozdaje fałszywe gesty przebrane za życzliwość, oczekując walidacji w zamian. Ta energia braku jest głęboko odpychająca. Kiedy kobieta dostrzega, że twoje szczęście nie zależy od niej, że masz większy cel, równowaga sił automatycznie się zmienia. To ona zaczyna szukać twojego spojrzenia, twoich słów i twojego czasu. I to, panowie, jest właściwa dynamika. W tym momencie warto zrobić podsumowanie. Społeczeństwo uparcie nazywa toksycznymi cechy, które w rzeczywistości definiują silnego, atrakcyjnego i szanowanego mężczyznę. Mówienie o niezależności, o stoickiej sile, o filtrowaniu opinii, o odwadze w rywalizacji i o wykorzenieniu desperacji nie jest promowaniem przemocy czy bezduszności, lecz przypomnieniem, że męska esencja została oczerniona, przekręcona i zmanipulowana, by zmieścić się w schematach słabości. Praktykowanie tych zasad sprawi nie tylko, że świat wokół ciebie będzie cię szanował, ale, co najważniejsze, pozwoli ci szanować samego siebie w sposób, którego nigdy wcześniej nie znałeś. I właśnie w tym tkwi prawdziwa siła. Na tej drodze przeszliśmy przez różne terytoria. Niezależność jako fundament, stoicki umysł jako twierdzę, zdolność filtrowania opinii jako kompas, rywalizację jako ogień, który hartuje i wykorzenienie desperacji jako ostateczną pieczęć pełnego mężczyzny. Ale to, co najpotężniejsze, nie tkwi w każdym z tych punktów z osobna, lecz w symfonii, którą tworzą razem. Mężczyzna niezależny, bez dyscypliny mentalnej, staje się buntownikiem bez kierunku. Mężczyzna stoicki, lecz zdesperowany, tonie we własnych sprzecznościach. Zawzięty rywalizant, który polega na aprobacie innych, jest skazany na frustrację. Dopiero gdy połączysz te elementy w jednym charakterze, prawdziwa męskość wyłania się jako siła nie do powstrzymania.
Współczesny świat próbuje cię przekonać, byś był potulny, uległy, łatwy do uformowania. Mówią ci, że męskość jest niebezpieczna, że musisz się złagodzić, że bycie stanowczym to równoznaczne z byciem oprawcą. Ale przyjrzyj się uważnie. To samo społeczeństwo, które prosi, byś był mniej męski, oczekuje od ciebie ochrony, zapewnienia bytu, trwania w ciszy, gdy wszystko się rozpada. Chcą strażnika bez zębów, wojownika bez broni, przywódcy bez głosu. Twoją odpowiedzialnością jest odrzucić to kłamstwo. Dyscyplina nie jest przemocą. Stanowczość nie jest okrucieństwem. Przywództwo nie jest tyranią. Bycie solidnym mężczyzną, spójnym i ukierunkowanym na misję to akt miłości wobec siebie i wobec tych, którzy od ciebie zależą. Nie dlatego, że oni tak mówią, lecz dlatego, że historia to pokazuje, cywilizacje zostały zbudowane przez mężczyzn, którzy nie prosili o pozwolenie, by być silnymi. Jest tu kluczowy szczegół. Kobieta może mówić, że pragnie partnera kruchego, zależnego, podatnego na kształtowanie. Może powtarzać slogany zasłyszane w kulturze współczesnej, ale na poziomie instynktu jej natura odpowiada na coś innego. Jej instynkt szuka schronienia w filarze, nie w dziecku. Jej biologia czuje pociąg do mężczyzny, który potrafi przetrwać burzę, nie do tego, który łamie się przy pierwszym podmuchu. Dlatego jeśli nazwą cię toksycznym, przyjmij to z uśmiechem. Bo w zniekształconym tłumaczeniu tego świata toksyczny oznacza zdyscyplinowany, ambitny, silny, niezależny, zdolny do przewodzenia i zachowania spokoju, gdy wszyscy tracą głowę. Obelga zamienia się w ukryty komplement. A teraz, panowie, zastanówcie się chwilę. Pomyślcie, jak te zasady można zastosować w codziennym życiu. Niezależność może zacząć się od prostego kroku, jak przejęcie kontroli nad swoimi finansami czy opuszczenie wygodnego dachu nad głową. Stoicyzm może rozpocząć się od panowania nad jedną reakcją dziennie, wybrania, by nie wybuchnąć, gdy kusi impuls. Filtrowanie opinii można ćwiczyć za każdym razem, gdy ktoś próbuje narzucić wam, kim macie być, a wy zdecydujecie słuchać, nie rezygnując z własnego kryterium. Rywalizację ćwiczy się w małych rzeczach, dając z siebie wszystko, w pracy, w sporcie, w każdej aktywności, gdzie uczestniczą inni. Zabicie desperacji zaczyna się od uznania własnej wartości bez potrzeby potwierdzenia jej przez kogokolwiek.
Jeśli będziecie praktykować te nawyki codziennie, powoli zbudujecie niewidzialną zbroję, którą dostrzegą wszyscy wokół. I tu tkwi kolejny sekret. Kobiety nie szukają perfekcji, szukają kierunku. Mężczyzna, który wie, dokąd zmierza, nawet z błędami, jest nieskończenie bardziej atrakcyjny niż ten, który błąka się bez celu, choćby był nienaganny z wyglądu. Droga oczywiście nie jest łatwa. Wymaga nocy pełnych wątpliwości, dni zmęczenia i niezliczonych prób, ale każdy upadek to okazja, by powstać silniejszym. Każda porażka to surowiec do twojej wewnętrznej kuźni. Różnica między zwykłym mężczyzną a mężczyzną wartościowym nie polega na braku upadków, lecz na niezłomnej decyzji, by podnieść się raz po raz. Pozwól, że powiem jasno. Ignorancja ma ogromną cenę. Mężczyzna, który odmawia nauki, rozwoju, wzmacniania się, płaci życiem w przeciętności, zależności i niewidzialności. Mężczyzna, który wybiera drogę budowania, choć trudną i powolną, płaci dyscypliną, ale zbiera owoce szacunku, wpływu i wolności. Kiedy świat mówi ci, byś zmniejszył swoją istotę, ukrył swoją siłę, stłumił swoją ambicję, pamiętaj te słowa. Prawdziwa męskość nie potrzebuje usprawiedliwienia. Nie przeprasza za swoje istnienie. Jest fundamentem, na którym buduje się rodziny, wspólnoty i narody. Jeśli ją oczerniają, to dlatego, że boją się jej mocy. Idź więc wyprostowany, panie. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że odmawiasz bycia niewolnikiem słabości. Pracuj nad swoją niezależnością, wzmacniaj swój umysł, filtruj głosy, które próbują cię zwieść. Obejmij rywalizację i usuń każdy ślad desperacji. Jeśli to zrobisz, zyskasz nie tylko szacunek świata zewnętrznego, lecz coś znacznie cenniejszego – szacunek wobec samego siebie. A to ostatecznie jest największa nagroda. Bo gdy mężczyzna szanuje siebie, wszechświat szanuje go wraz z 1900. Nim jeśli ta wiadomość otworzyła ci oczy, jeśli dała ci jasność, czym jest bycie prawym mężczyzną w czasach zamętu, podziel się nią. Nie po to, by karmić ego, lecz by przekazać tę prawdę innym, którzy jej potrzebują. Każdy mężczyzna, który się budzi, jest iskrą, która rozświetla innych. Niech te słowa nie pozostaną pustą teorią. Wprowadź je w życie.
I pamiętaj, zawsze tak zwana toksyczna męskość to nic innego jak oczerniona wersja prawdziwej męskości. Nie bój się objąć tego, kim jesteś. Świat potrzebuje mężczyzn stanowczych, nie cieni. Potrzebuje wojowników, nie ofiar. Potrzebuje liderów, nie widzów. Idź więc z podniesionym czołem i z pewnością, że dyscyplina, siła i ambicja nie są wadami, które należy ukrywać, lecz darami, które należy pielęgnować. Bo cena rezygnacji ze swojej istoty jest znacznie wyższa niż jakiekolwiek wyrzeczenie, którego dokonasz, by ją rozwinąć. Pozostań silny, pozostań wierny swojej misji i nigdy nie zapominaj, że budowa niezłomnego mężczyzny zaczyna się i kończy w tobie. Podsumujmy, panowie. Mówiliśmy o 5 filarach, które społeczeństwo nazywa toksycznymi, a które w rzeczywistości stanowią esencję prawdziwej męskości. Temat 1. Całkowita niezależność i samowystarczalność. Umiejętność utrzymania swojego życia własnymi siłami. Temat 2. Stoicka siła mentalna. Panowanie nad emocjami zamiast bycia ich niewolnikiem. Temat 3. Filtrowanie opinii i prowadzenie według własnej logiki, nie oddawanie nikomu swojego wewnętrznego kompasu. Temat 4. Rywalizacja bez strachu. Przyjmowanie konkurencji jako kuźni, która wzmacnia twój charakter. Temat 5. Wykorzenienie desperacji. Nie szukanie walidacji, lecz kroczenie z celem i pewnością siebie. Te 5 zasad nie jest trucizną, są lekarstwem dla świata, który próbuje udomowić mężczyznę. Ten, kto je praktykuje, staje się nie tylko punktem odniesienia i obiektem szacunku dla innych, lecz przede wszystkim kimś, kto głęboko szanuje samego siebie. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, okaż swoje wsparcie. Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i zostaw swoją opinię w komentarzach. Twój głos jest cenny dla tej społeczności mężczyzn, którzy dążą do doskonałości. A co najważniejsze, zostań z nami, bo to, co nadchodzi, może oznaczać punkt zwrotny na twojej drodze przemiany. Pamiętaj zawsze, prawdziwa męskość nie potrzebuje przeprosin. Krocz pewnie, podążaj za swoją misją i stań się niezłomnym mężczyzną, którym zostałeś powołany, by być.